Cześć wszystkim!
Hello.
Dzisiaj mamy wywiad z Jagodą. Jagoda uczy języka
Angielskiego.
i dorosłych, i dzieci.
I dzieci, tak.
To jest właśnie nasza też dedykowana osoba od angielskiego dla dzieci. No to co, Jagoda, czy jesteś gotowa?
Tak jest.
No to zaczynamy! Jagoda, podaj mi trzy rzeczy, bez których nie wyobrażasz sobie życia.
To jest praca pewnie. Telefon. <laughs> Telefon i ludzie w sumie, moi znajomi, przyjaciele. No i może rodzina też. <laughs>
Co Cię motywuje najbardziej w byciu lektorką?
Motywuje mnie to, że jak widzę postępy u moich uczniów, bardzo się cieszę i wiem, że na pewno zrobiłam coś dobrego i też motywuje mnie to, że ucząc ludzi, ja też się czegoś uczę od nich, także uważam, że praca lektora jest naprawdę super pracą, bo możemy pomóc sobie nawzajem i lektorzy, i uczniowie.
Jakiego jeszcze języka byś się najchętniej nauczyła?
Hiszpańskiego. Hiszpańskiego bym chciała się nauczyć, bo to jest taki egzotyczny język dla mnie i kiedyś bym chciała na pewno pojechać, zobaczyć. A tak, hiszpański na pewno.
Czy jakaś największa zaleta umiejętności języka obcego, Twoim zdaniem?
Jest i to wielka, można się porozumieć z ludźmi z całego świata, gdziekolwiek pojedziesz, jeżeli znasz język angielski, chociażby oczywiście, możesz poznać super ludzi, możesz poznać historię państwa, w którym się znajdujesz i otwierać to na pewno drogę też do lepszej pracy i no i to wszystko.
Jak długo nauczasz Lingua Pro?
No rok, teraz będzie rok i jest super i się cieszę, że mogę tutaj pracować.
Podzielisz się jakimś wspomnieniem związanym z kursem języka?
O jeny.
Że jakaś anegdotka, śmieszna sytuacja, albo coś, co Cię właśnie napawało dumą, jak ktoś się dobrze przygotował.
A o jeny, nie pamiętam w sumie. Czasami zdarzają się śmieszne sytuacje, jak ktoś źle wymówi jakieś słowo i zamiast normalnego słowa wyjdzie coś śmiesznego, ale w sumie jeszcze się nic takiego nie stało.
Masz jakiś ulubiony angielski zespół muzyczny, wykonawcę?
Nie chyba. No czasami ewentualnie słucham The Beatles, ale tak to niekoniecznie. To, co w radiu leci, to lubię. <laughs>
Czy nauczanie języka angielskiego wymaga od Ciebie dużego wysiłku?
Nie. Czasami możliwe się zdarzy, że jest bardzo wymagająca grupa, ale ja też lubię wyzwania, więc czasami muszę się postarać gdzieś mocniej przygotować, ale bardziej myślę, że nie. Sprawia mi to większą przyjemność niż, nie wiem, niż trudności.
Kiedy stwierdziłaś, że chcesz zostać lektorką?
O, może gdzieś w połowie studiów. Kiedyś chciałam być nauczycielem języka polskiego, uczyć w szkole, później mi przeszło. No i jak poszłam na studia, poszłam na lingwistykę angielsko-arabską, to zaczęłam dawać korepetycje z języka angielskiego i zauważyłam, że gdzieś mam do tego smykałkę, jak to mówią. I no i tak zostało i bardzo się cieszę, bo jestem dobra w tym, co robię.
Czy znasz jeszcze jakiś język oprócz angielskiego?
Tak, umiem troszeczkę mówić po niemiecku i też umiem mówić po arabsku, bo zrobiłam studia z lingwistyki arabskiej.
O, fajnie, powiesz chociaż jedno zdanie?
Ana Jagoda, Ana adrusu lughat al-arabiyata wa ingliziyata fil jamiati, yeah, fi madinati Bydgoszcz.
Pięknie. Rozumiem, że się przedstawiłaś i powiedziałaś, gdzie mieszkasz. Mniej więcej.
Powiedzmy, po części.
Okej. Jaki jest Twój najmocniejszy atut?
Wydaje mi się, że w tej pracy moim atutem jest to, że jestem bardzo kontaktowa i lubię rozmawiać, w ogóle jestem pełna energii, a wydaje mi się, że ludzie bardzo lubią, jeżeli lektor jest żywy i uśmiechnięty, więc myślę, że to jest moja zaleta.
Masz jakieś sposoby, jak zachęcić osobę do nauki języka?
No nie wiem, w sumie ja zawsze powtarzam, że na pewno trzeba, jeżeli ktoś chce naprawdę mówić dobrze w języku jakimkolwiek, trzeba dużo powtarzać. Wiadomo, nie trzeba siedzieć godzinami, ale wystarczą krótkie powtórki i wydaje mi się, że dobra atmosfera też dużo daje w nauce.
Jest jakieś miejsce, które chciałabyś zobaczyć w Anglii?
Chyba nie. W sensie zwiedzałam wiele razy i myślę, że z tego, co chciałam, widziałam wszystko, także na pewno bym chciała wrócić, to na pewno, bo jest tam bardzo zielono i pięknie, ale no chyba nie.
Jakie jest Twoje największe marzenie?
Jeny. Chciałabym mieć dobrą karierę, chciałabym umieć więcej języków, może kiedyś pracować w jakiejś firmie z językami, albo nawet tutaj nauczyć się kolejnego i uczyć jeszcze jednego języka.
Okej, to już są wszystkie pytania, które dla Ciebie mamy. Bardzo Ci dziękujemy za wywiad i do usłyszenia, zobaczenia.
Thank you, bye bye.